Mamy uzasadnić, że suma kwadratów trzech kolejnych liczb całkowitych przy dzieleniu przez trzy daje resztę dwa. Oznaczam te trzy kolejne liczby całkowite w taki sposób. Gdybym rozpoczął od c, to też byłoby dobrze, no ale wówczas ta badana suma kwadratów byłaby wyrażeniem bardziej złożonym, mniej składników by się zredukowało. Tutaj nastąpi bardzo ładna redukcja, ponieważ ten pierwszy składnik to jest kwadrat różnicy, ten ostatni to kwadrat sumy, zatem po zastosowaniu wzorów skróconego mnożenia redukujemy dwa razy c. To nam daje taką już bardzo łatwą, bardzo prostą postać naszej sumy. C do kwadratu jako kwadrat liczby całkowitej to oczywiście liczba całkowita, zatem mogę powiedzieć, że badana suma to taka c kwadrat krotność trójki plus dwa. Przy dzieleniu przez trzy dostaniemy wynik c kwadrat całkowity i resztę dwa.